Witam wszystkich, tutaj SebaNajBezi, a to jest 12 odcinek z naszej serii Zagrajmy w Gothic 3.
Tylko przestań się obijać.
W ostatnim odcinku skończyliśmy na tym, że wykonaliśmy jedno zadanie tylko dla buntownika, który ukrywa się przed miastem. No i udało nam się w końcu uniknąć tych nieprzyjemnych zaczepek od najemników i orków.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
No i dobra.
Może lepiej nie zwalaj.
To w tym odcinku pójdziemy może... Nie wiem. Dobra, pogadaj z tym Sanfordem.
Wszystko jest możliwe.
Nowa dostawa? Połóż z resztą.
Ciebie to nie obchodzi.
To ty opiekujesz się magazynem?
Głupie pytanie.
Naprawdę myślisz, że...
Przecież to widać. I nie jest to łatwa robota, możesz mi wierzyć. Gdy wszystko idzie gładko, nikogo nie interesuje moja praca.
Może lepiej nie zwalaj.
Jeśli jednak cokolwiek się zapodzieje, wszyscy natychmiast panikują.
Powinien był wiedzieć.
Potrzeba ci czegoś?
15 worków pszenicy z farmy zboża na północy. I to szybko. Jak sądzisz, co tu się zacznie dziać, jak reszta nie dostanie więcej chleba?
Czego ci jeszcze brakuje?
Tylko przestań się obijać.
Nie uwierzysz mi. Wciąż potrzebuję 5 baryłek mleka z zagrody na zachodzie.
Doprawdy.
Myślisz, że...
No cóż, tak jak mówiłem, ta robota wcale nie jest łatwa.
Tylko przestań się obijać.
Jeszcze coś ci doskwiera?
Jeśli chodzi o towary, to mam już chyba wszystko.
To pocieszające.
Naprawdę myślisz, że...
Co sądzisz o waszym przywódcy Mariku?
Marik kocha orków. Jeszcze podczas wojny dla nich pracował. To wazeliniarz.
Lepiej zważaj na słowa.
Ciągle siedzi w tyłku orkowego przywódcy Wareka. Jego zdolności przywódcze nie są najwyższej próby. Każdy tu dba o swoje i ma coś na sumieniu. Nie przepadam za Marikiem. To zadufany w sobie dupek.
Okej, dostaliśmy już następny poziom. Wbiliśmy. No i mamy już 20 punktów doświadczenia.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Czyli co tu by jeszcze zrobić? Nauczyć się raczej.
Tylko przestań się obijać.
Ale może teraz pomyślę trochę nad nauką. Znaczy na dodaniu sobie trochę punktów życia. Przy okazji tutaj jest posążek... Nie, chram Beliara. Przy nim też się można nauczyć czegoś. Ale tu chyba był jakiś przeciwnik czy coś? Chyba nie. Nie. Dobra.
Beliarze, daj mi moc życiową.
No i wbiliśmy już do 300 punktów życia. Całkiem nieźle. Jeszcze by się przydało jakoś tak do 400, bo ta bitwa o Monte to przydałoby się w tej bitwie mieć tyle punktów. Dobra, pogadamy teraz z tym buntownikiem.
Za króla!
Bardzoś odważny.
Co masz na myśli?
Długo nie pożyjesz z takim nastawieniem, nie przy tych wszystkich okupujących ten obszar orkach.
I tak można nas, buntowników, rozpoznać z daleka. Powinieneś traktować nas z większym szacunkiem. Inaczej skończysz jak ci pustynni kupcy.
O jakich to kupcach mówisz?
Jeśli podążysz drogą na zachód, to będziesz mógł zobaczyć pozostałości ich towarów. Okradliśmy ich i przepędziliśmy.
Gdzie oni teraz są?
<laughs> Pognali aż do Montery. Lepiej, żeby tam zostali.
Co tu robisz?
Czekam na informację od naszego człowieka z Montery.
Waszego człowieka?
Mamy szpiega wśród najemników. Miał dać nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment na rozpoczęcie rewolucji.
Chcę się do was przyłączyć.
Udowodnij to. Od kilku dni jeden z tych durnych najemników kręci się przy naszym miejscu spotkań. Utrudnia nam wzajemną komunikację. Niech sobie pójdzie.
No dobra.
A...
To już przewinę, bo to nic ważnego jest.
To
Można sobie tam poklikać, posłuchać tego.
Powiedz...
Ale dobra. Pójdziemy jeszcze tutaj, bo tu będzie szkatułka związana z pewną misją. Ajajaj. Jest złota szkatułka. Dobra, idziemy. Aj.
Tych bestii jest więcej!
A. Nie, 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 nie. Ja chciałem go zabić. No i dobra. Idziemy dalej. A, jeszcze te paczki z bronią pozbierałem.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
No co ty. Dobra, idziemy teraz do tego najemnika. On się nazywa chyba Tarno, albo jakoś tak. Trano. Chyba, nie wiem. A zresztą zaraz zobaczymy. Tak, Trano.
Spadaj, robalu.
Mała przerwa, co? A nie powinieneś doglądać niewolników albo coś?
Co cię to obchodzi? Daj mi spokój. No i...
Dobra, to przewinąłem, bo to też nic ważnego.
Czy...
I tak nie pójdzie.
Jak...
Ale można go zlać. Kusza najemnika. Może się przydać.
Dobra, przy okazji pójdziemy tutaj na farmę. Zbierze beczułki mleka.
Tylko tego
Tylko przestań się obijać. Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Wiem, człowieku, wiem.
Chyba 5 beczułek potrzeba.
Żartuję, akurat gorzej.
Skradasz się jak jakiś złodziej!
Jasne, czemu nie?
Raz, dwa,
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
trzecia,
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
No to mamy problem.
czwarta i piąta.
Gdyby to było takie łatwe.
Dobra, z tym pogadamy sobie później. A tymczasem przeteleportujmy się do Montery.
Gdyby to było takie łatwe.
Dobra, jesteśmy. Daleko nie było, ale jakoś tak nie wiem.
Jeśli on będzie tak cały czas, to mnie...
Może szybciej było. O, z tym pogadałem.
Ty też zamierzasz się ze mnie naśmiewać?
O co ci chodzi?
Chyba nie słyszałeś o tym, co mnie spotkało. Podróżowałem przez pustynię wraz z moją karawaną. Ci cholerni buntownicy zastawili pułapkę tuż obok miasta i zabrali mi cały towar.
A co?
Kosztowno artef, gdybym chociaż ma
Oto twoje... Leżała...
ty
O.
po i ale
Ja.
po al
Co?
po na
Kto?
tym o.
To ja przewieję tę kwestię, bo to jest tylko o boskich artefaktach i takie tam. Nic więcej.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
O, z nim pogadamy.
Co?
A to przewiniemy.
Co?
To o tym pogadamy.
Sanford nie uważa cię za dobrego szefa.
Tak powiedział?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Tak, wyraził się dość jednoznacznie.
No cóż, dopóki wykonuje swoją pracę, nie obchodzi mnie, co o mnie myśli.
Tylko przestań się obijać. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jeden z twoich ludzi próbuje się wymigać od pracy.
Niech zgadnę. Znowu Trano, mam rację?
Lepiej się nie wtrącaj.
Mam tego dość. Idź mu powiedz, że nie dostanie pensji.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Ten śmierdzący leń wciąż jest mi winien daninę ze swojej farmy. Powiedz mu, żeby zapłacił.
Przestań się obijać.
Albo inaczej z nim pogadam, jasne?
Wiem, człowieku, wiem.
Okej. Jeszcze z tym pogadamy.
Oto twoje mleko.
Jesteś naprawdę dobry.
Wiem.
W takim razie oto twoja zapłata.
Powinien był wiedzieć. Gdyby to było takie łatwe.
No dobra, teraz idziemy do Trano i potem pójdziemy do... Jak on miał na imię ten buntownik? Otis chyba.
Dobra, idziemy szybko pod górkę. I gadamy z Cano.
Marik poleciał ci po wypłacie.
Wiedziałem, że mnie zakapujesz, sukinsynu. Zapamiętam ci to.
I u buntowników mamy już 22 punkty reputacji. Dobra, teraz idziemy to powiedzieć Otisowi. No i on chyba raczej... Zresztą zobaczymy, co nam powie.
Wasze miejsce spotkań jest już puste.
Dobry jesteś, przybyszu. Teraz nasza sytuacja nie jest już tak beznadziejna.
Co z tym twoim kontaktem w Monterze?
Nie wiem dokładnie, kim jest. Wiem tylko, że ma nam dać cynk, kiedy nadejdzie pora ataku. A my tu czekamy jak durnie.
Rozumiem.
Okej. Czyli Otis nam nic ciekawego nie powiedział. No dobra, no to pójdziemy. Tylko zapiszę, zobaczę, ile się nagrało i idziemy do 10, 11 minut już nam się nagrało. Dobra, idziemy pogadać z Denisem może.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jasne. A czemu nie?
Chociaż nie, z nim pogadałem może później.
Się nie zmieniają. Naprawdę myślisz, że...
Pójdziemy może do już trzeciego obozu buntowników.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Jasne. A czemu nie?
Albo czwartego, bo już jeden był na drodze do Montery. Jak kto woli. I tu jest Mason.
Nie jesteś może przypadkiem jednym z najemników, co?
Co?
Pewnie nie. Inaczej już byś mnie zabił, prawda?
Kim jesteś?
Nazywam się Mason. Jestem buntownikiem. Zagroda jest otoczona przez moich ludzi. Czekamy tylko na sygnał do ataku.
Otoczona? O czym ty mówisz?
My, buntownicy, jesteśmy wszędzie. Nawet jeśli nas akurat nie widać. Kontrolujemy całą dolinę.
No, no. Masz nierówno pod sufitem, prawda?
Widzę, że mi nie wierzysz. Zobaczysz, jak pozabijamy zwierzęta, to najemnicy <laughs> będą mieli głupie miny.
A kto ma wam dać sygnał do ataku?
Mamy w Monterze szpiega. Da nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment.
Kim jest wasz szpieg?
Nie wiem, czy pomóż.
A to przewinemy.
Tu jak najemnicy.
Rozumiem. A co ze świniami?
Jeśli wydaje ci się te sukinsyny.
No cóż.
To.
Dobra, i mamy zadanie zabić krowy w zagrodzie.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Zrobimy to zadanie, ale jakoś tak w nocy, że najemnicy się nie kapnęli. Zaraz zapiszę i zobaczę, czy jeszcze może byśmy poszli do bandytów. Byśmy zabili ich. No już jest jakoś tak z 13 minut. To jeszcze mają 7 minut. Może zdążymy. A to muszę jeszcze z tym pogadać szybko.
Lepiej się nie wtrącaj.
Jak on miał? Elber.
O co chodzi? Ty też chcesz podwyżkę?
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Wracaj do pracy. Jeśli...
Tylko przestań się obijać.
Ta. Nie.
Niektóre rzeczy nigdy się
O.
To.
nie zmienią.
Pil. Ja.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Po.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Co.
B. Ba. Przy. Coś.
Gdyby to
Po.
Dobra,
było takie
Na.
przewinę te wszystkie kwestie, bo to nic ciekawego.
Na.
Z.
Niektóre rzeczy nigdy
Sam
Trzeba
się nie zmieniają.
mógłbym ci to powiedzieć.
się zająć złodziejami, którzy ukradli zboże z tej farmy.
Skradasz się jak jakiś złodziej!
I potem to zboże musimy zanieść oczywiście do Sanforda.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jeszcze tu są 3 worki. I już idziemy na bandytów.
Lepiej zważaj na słowa.
Bandyci ukrywają się tutaj w lesie. Nie ma tu jakichś silnych przeciwników, tylko chyba kilka zębaczy. No i to tyle. O, kamienny krąg. Nie wiadomo po co i do czego. Dobra. Tu trzeba uważać, bo zaraz będzie zębacz chyba. A nie, tu jest. Oni się nieźle kamuflują w tej trawie. Czasami to ich można nawet nie zauważyć. Więc trzeba mieć tutaj broń w pogotowiu. O, kolejny. Oj, kolejny leci. I chyba tam dalej jeszcze są z 3. Ale to zaraz tam pójdzie. Najpierw otworzę tą ciężką skrzynię. No, kościany łuk, nic więcej. No i dobra, już tam widać chyba nie, jeszcze nie widać. To zaraz będzie widać. O, nie zauważyłem go. Widzicie, jak się dobrze kamuflują? O, już widać tam bandytę. O, jeszcze tutaj jest.
Trzeba tu uważać na te zębacze. Chociaż one jakoś tak za dużo nie odbiorą. Chyba. Dobra. To zaczniemy może z łuku. Dostał. No chodź. Niech oni powinni być jacyś silni. Chociaż... No są trochę silniejsi niż tacy zwykli słabi bandyci. Chociaż... Nie wiem. Może tacy sami. Jeszcze tu jeden i tam chyba jest jeszcze... Nie. Już nie. No i wykonaliśmy zadanie. Nie było trudne. Jeszcze ich ekwipunek pozbieram. Jeszcze tu jest chyba jeden, czy nie ma? Nie, zębacz jest. A nie, jest jeszcze jeden tutaj. Tam dwaj byli. Dobra, tu jest jeszcze halabarda i tu jest jeszcze jeden. No i to chyba wszyscy. Idę te worki pozbierać. O, tu jest ta jaskinia, co w Zmierzchu Bogów będzie tam ten mistrz przywołań, czy jakoś tak. Orkowy szaman, czy jakoś tak. Mamy już te, tak, 15 worków jest. Dobra, no to ja się teleportuję do Montery. I idę oddać te worki. Dobra, idziemy do Sandforda.
Tylko przestań się obijać.
Oto twoja pszenica.
No, nareszcie.
Gdyby to było takie łatwe.
Masz tu kilka sztuk złota za fatygę.
No dobra, zobaczę, ile się nagrało, może jeszcze będę miał czas.
Ciebie to nie
To już jest chyba z...
Nie wierzę.
Nie wiem, gdzieś tak już koło 20 minut. No to już chyba będziemy musieli kończyć. Chociaż nie wiem, a jeszcze z tym pogadam.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
Co do najemników.
Trano znów się zabrał do pracy.
Jego szczęście. Oto twoja zapłata.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
Gdyby to było takie łatwe.
Elber ma poważne problemy z utrzymaniem porządku na farmie zboża.
Sądzisz, że powinienem go zastąpić?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie
Ty to powiedziałeś.
No dobrze.
dojdziemy.
Pomyślę o tym. Dobra robota. Tak trzymać.
Ciebie to nie obchodzi.
No dobra. No to w tym odcinku też by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia. Cześć.